Raków Częstochowa kontynuuje swoją aktywność w letnim oknie transferowym. Ekipa Marka Papszuna oficjalnie zaprezentowała swój kolejny nabytek. To utalentowany młodzieżowy reprezentant Polski Tomasz Pieńko. Raków pobija wewnętrzny rekord transferowy Ekstraklasy. Pieńko był łączony z wyprowadzką poza Ekstraklasę, a także z Lechem Poznań. Jednak ostatecznie 21-latek wybrał Raków Częstochowa. Druga drużyna poprzedniego sezonu potwierdziła pozyskanie obiecującego napastnika Zagłębia Lubin i młodzieżowej reprezentacji Polski. A tak brzmi oficjalny komunikat klubu. Tomasz Pieńko został nowym piłkarzem Rakowa Częstochowa. Przeniósł się do naszego klubu na zasadzie transferu definitywnego z Zagłębia Lubin. 21-letni pomocnik podpisał umowę obowiązującą do 30 czerwca 2030 roku.